Dobra, witam na moim kanale. Dzisiaj taki filmik w związku z zaistniałą sytuacją postanowiłem nagrać piosenkę. Zapraszam do wysłuchania. I choć pogoda ładna dziś jest, my musimy siedzieć w czterech ścianach i przez okno patrzeć na świat, aż do końca kadencji PAD. 10 maja trzeba mieć moc i powiedzieć PiSowi stop i udowodnić im, że możemy mieć lepszy team. I choć pogoda ładna dziś jest, my musimy siedzieć w czterech ścianach i przez okno patrzeć na świat, aż do końca kadencji PAD. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam do komentowania, oglądania, lajkowania. Pozdrawiam i hej.